Horyniec Zdrój. Ulica Sanatoryjna. Ciekaw jestem, co może być przy ulicy Sanatoryjnej. Trudne pytanie, ale odpowiedź jest banalna. Są tu same sanatoria. W rejonie stacji kolejowej Horyniec Zdrój. Zmierzam na drugą stronę torów kolejowych. To przejście jest przejściem podziemnym. Podobno przy dużych opadach deszczu bywa e, zalane. Tak mi doniesiono. A to Centrum Informacji Turystycznej przy torach, które tutaj widać, jest w tej chwili nieczynne. Wchodzę do ciemnego przejścia podziemnego. No, nie jest tak ciemno, bo całe przejście podziemne, taki tunel jest oświetlony. Jednym słowem jest ok. Skrzyżowanie dróg w Horyńcu Zdroju obok parku. Ok. Rzeczka przepływająca przez park zdrojowy w Horyńcu Zdroju. W parku już byłem, ale nic nie kręciłem. Zrobię to w kolejnych dniach.
Pomnik Wolności w Horyńcu Zdroju. Wzniesiony w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. W dziesiątą rocznicę odrodzenia państwa polskiego. Dalej odsyłam do internetu. Dalej odsyłam do internetu. No, rzeczywiście bardzo piękny pomnik. Nie wiem, czy tam można wejść, spróbuję. Tak, otwiera się. A może coś nakręcimy. No, bardzo fajny. Przepiękny pomnik. Staruszek, ale przepięknie zachowany. Nie jest zniszczony, zwieńczony orłem. Piękny pomnik. Jest czyściutko, trawa jest tu wykoszona. Na stojaku stoją trzy biało-czerwone flagi. A tu obok jest taki mały postument, pomniczek w hołdzie obrońcom ojczyzny, żołnierze Legionów Polskich, którzy polegli w walce z U P A. Z U P A. Wszyscy tu polegli w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. No i obok na skarpie znajdują się trzy, cztery, przepraszam, cztery takie stare, zabytkowe pomniki poległych. Piękne miejsce i rzeczywiście miejsce zadbane. A tam w oddali już przed sobą widzę cmentarz. Pewnie za chwilę tam się znajdę. Idę tam. Kilkadziesiąt metrów dalej znajduje się stary, zabytkowy cmentarz.
Jeszcze nie mam informacji o nim, ale widać, że wszystkie tu nagrobki są bardzo, bardzo stare. Nie są jakieś tam stylizowane, tylko wyglądają na autentyki z okresu pierwszej wojny światowej, a nawet wcześniej. Jest kilka pomników współczesnych. Tutaj napisy są jeszcze wykonywane cyrylicą. A na pomniku jest gwiazda wyryta. Więc tutaj jest pochowany jakiś człowiek wyznania prawosławnego. Troszkę ten cmentarz jest już zaniedbany, troszkę jest zapuszczony, ale niektóre nawet stare nagrobki są. O, tutaj zmarł pan Misiak w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Misiak. No, cmentarz jest rzeczywiście spory. Myślałem, że tylko taki malutki kawałeczek, a jest tutaj tego sporo. Nie będę chodził po samym cmentarzu, bo nie namierzyłem go wcześniej. To jest dla mnie niejako taka fajna niespodzianka, bo stare cmentarze mają sobie coś. Nie od parady ludzie jeżdżą na cmentarz Janowicki, cmentarz Orląt Lwowskich, cmentarz w... No, cmentarz jest bardzo, bardzo rozległy. Jest mnóstwo grobów, które są opisane cyrylicą. No a tam dalej w kierunku kaplicy cmentarnej to już pojawia się nieco więcej współczesnych grobów. Widać to po ich kształcie. Także dobrze, że tu trafiłem.
Tutaj leży pochowana, zmarła w trzydziestym dziewiątym roku pani Antonina Hamarnik z, Refi, z Rejfów. No i tam dalej cmentarz jest rzeczywiście rozległy. No i tam na wprost widzę od razu jakiś kościółek albo kaplicę przycmentarną. Podejdę tam, bo tutaj ten obiekt jest dla mnie całkowicie czymś nowym. O, a tu jest mnóstwo pomników. Ale tu już są napisy, tu już są napisy wykonane w języku polskim. Tu spoczywa ciało Rozalii Ważna, która zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Takie stare pomniki mają w sobie coś. Tu też Maria Guć zmarła w czterdziestym szóstym roku. Dalej mamy też napisy w języku polskim. Także tu już jest coraz więcej nagrobków Polaków. No i widzę coraz więcej grobów współczesnych. Ale jednak tych zabytkowych jest tutaj najwięcej. Jak widać z tablic informacyjnych, jest to cmentarz komunalny w Horyńcu Zdroju. A ten obiekt, o właśnie ten, który przed chwilą widziałem, to mauzoleum książąt ponińskich. Został wzniesiony w latach dziewięćset pięć do tysiąc dziewięćset dwanaście. Piękny obiekt i do dziś stoi i jest w bardzo dobrym stanie. Zerknijmy na niego. Oto ten zabytkowy obiekt na cmentarzu w Horyńcu Zdroju. Przy samej drodze napotyky, napotykam zabytkową kapliczkę. No widać, że staruszka swoje lata ma. Ok, idziemy dalej. Do niespodzianki.
Tu doszedłem, ale to nie koniec. Aktualnie jest odprawiana msza. Tak trafiłem. A ja im nie przeszkadzam, nie wchodzę tam. Filmuję tylko obiekt zupełnie neutralnie. Przy samym kościele znajduje się klasztor pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia N M P, Zakony Braci Mniejszych, Konwentualnych O F M Konf w Horyńcu Zdroju przy ulicy Kon- Marii Konopnickiej dwa. Tak to wygląda. No, do klasztoru wchodził nie będę. Może do przedsionka tylko. Są piękne ornamenty. Pewnie nie zostałbym tam wpuszczony, no bo jako kto? Jako wolny strzelec? Jakiś tam byle jaki turysta? No.
No.
Niech się radują dzieci, którym przekazał życie i będą dla nich dobrymi rodzicami. Niech doczekają się wnuków. Spraw tak, aby z schyłku swych lat przeszli do życia błogosławionych w niebie przez Chrystusa, Pana naszego.
No.